I wish things were different. We can choose to be happy.
I got your back.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Last of Us dwa. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Kontynuujemy naszą przygodę w postapokaliptycznej giereczce. Niedługo oczywiście wlatuje Oblivionik na kanał. Dobra, powtórzymy sobie od początku filmik. No dobra, i co? Ja znikam. Zobaczmy, co tu się dzieje. Zbliżamy się powoli do końca.
Gdzie poszłaś dalej? Konstans dwa cztery dwa pięć. Ta, pewnie tam.
No to ciekawe, że akurat dotarliśmy tutaj. Już. I gramy teraz Ellie w ostatnim odcinku. Chyba dzisiaj o piętnastej, tak. W dzisiejszym odcinku o piętnastej
Jak ona dotarła stąd na ulicę?
została Abby zaatakowana razem z tym psiakiem. Dobra, w ogóle co my tu mamy? Bo ja dawno nie grałem Ellie. Okej. Nie wygląda to źle.
Wygląda obiecująco.
Bym mógł zeskoczyć i się zabić. Dobra, teraz pytanie gdzie? Dalej. Mamy maks amunicji, więc nie porobimy.
O, dobra. To sobie wezmę. A nie będę ulepszał na razie, bo możliwe, że coś lepszego znajdę.
No to jazda.
Bym coś znalazł? Bym poszedł.
Dobra.
Musimy też uważać na tych, co ich schwytali, nie? No tylko Ellie o tym nie wie.
Co teraz? Mesa Bluff. Jestem tu, a Santa Barbara leży gdzieś tam.
Już się zaczynają zombiaki. O, klikacz. Ellie się o wiele fajniej gra, bo ona ma nożyk. Trzeba marnować ostrze. To raz, dwa. Jesteśmy bardziej za Ellie niż za nią. Dobra, to sobie uzupełnię. Mam taśmę. I pewnie już nie wrócił. Mogłem od razu go wziąć. <laughs> Tego klikacza teraz z lewej słychać nagle. Polaz dalej? Nie, tam jest gdzieś. Tam łazi, dobra, już go widzę. Pytanie, ile z tych budynków jest otwartych, nie?
Chodź tu brzydalu. Nie wiem, czy on pobiegł. Zaraz go znajdziemy. Jeszcze mamy łuk. Gdzieś jeszcze jeden tu biega. Go było słychać. Albo mam kurwa jakieś omamy słuchowe. Jest. No dobra.
No i git.
No i git. Tu mamy dziurę jakąś. Tam nie wejdę. To jest tutaj jeszcze. Brak przejścia, tu brak przejścia, czyli pewnie przez tą dziurę tak czy inaczej. To wychodzi tak. No dobra. Planuję dzisiaj skończyć nagrywkę The Last of Us dwa. Mamy dwudziestego piątego kwietnia, drugą w nocy. Zobaczymy, do której mi to zejdzie. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj to dokończyć i jutro już sobie siądę do Obliviona. Bo szczerze już się nie mogę trochę doczekać. Totalnie się w sumie nikt nie spodziewał, że, że ten remaster wyjdzie. Znaczy były przecieki ostatnio, nie? Wiadomo. Ale że kurde, tak po prostu dadzą? Dla mnie git.
Może przejdę tędy.
Karciocha. I taśma. Matka, nożyczki. O. Żebyśmy dali radę jeszcze dobić jakoś level za niedługo. Zbierając te tabletki też. No, tego nie będę zmieniać.
Tu chyba nie sprawdziłem na tym stoliku, ale nic nie ma. Dobra. Dobra, zeskoczmy.
No dobra.
O, ten tu łazi. No dobra. To mamy z głowy. Puśćmy sobie mołotowy. Ty co tu? Ta, no i akurat taśmę mam full, nie? Teraz.
Kurwa. Daję słowo, Abby. Jeśli zarażeni cię zabili,
No dobra.
muszę się stąd wydostać.
trzy, cztery, pięć. Kurwa, znowu lepsze znalazłem. Dobra, trzeba jeszcze raz przeszukać cały dół. Tu jakaś notateczka była, nawet nie zwróciłem uwagi. Okej. Grzechotnikami. Okej, tu jest wzmianka o tych, co złapali e, Abby i tego chłopaka. Sprawdzę sobie cały dół. Dopiero potem wezmę, podejdę do warsztatu. Może gdzieś tu jeszcze są jakieś rzeczy do ulepszania.
No dobra, to chyba wszystko. Tu już byłem. Warsztat. Jeszcze tak. A, tabletki na razie nie mam jak zrobić. Nic z nich. Ja mogę coś u Eli ulepszyć. Dawno żeśmy nie mieli. To jest na full, to jest na full, to jest na full, to jest... Tu lunetę mógłbym, gdybym miał więcej. Mm, osiemdziesiąt bym potrzebował. W łuku. Albo sześćdziesiąt. Dobra, zostawmy. Poczekajmy, może się ten, tą broń uda nam ulepszyć do maksa. Idźmy dalej. Apteczki mam trzy. Teoretycznie mógłbym użyć, ale nie wytworzę.
Gdzie ja jestem? Na pewno jest tu ulica. Dobra. Santa Barbara jest niżej. Constance dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć.
Idziemy do tego samego budynku, co ona była. Tym młodym. Okej.
Na pewno tam jest.
Teraz uważam za rozsądne użycie apteczki. Taśmy nic nie wytworzę. Dobra. Może nie tutaj. Tylko bardziej okrężną drogą sobie pójdziemy. Czy tu zejść jakoś bezszelestnie na nich? Taśma.
Okej.
Mógłbym też przejść i pójść dalej, nie?
Zawsze to lepiej się pozbyć. A jeszcze później się zbiegną, a tak to plus do tego, nie dość, że mogłyby się zbiec, nas zaatakować. A, dobra, tędy. Przycisnąć. To jeszcze to... O cholera. O wow.
Dawaj! Nie, nie!
O cholera.
Kurwa!
No to grubo. No ładnie też się wykrwawiła.
Abi. Znalazłam cię. Znalazłam.
Widzisz? Ktoś się złapał.
A, ale jej ktoś dojebał.
O, kurwa!
Zdechnie w ciągu miesiąca. Możemy dać sobie spokój do końca dnia?
Jasne. Ściągnij go. Rozstawimy pułapkę.
Serio? Opłaca się z nią w ogóle wracać? Przecież... A, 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 kurwa! O mój Boże!
Dziabnął cię?
O, o nie, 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 nie. Spoko. O kurwa. Coś cię bawi?
Aż się w gacie zesrałeś.
Co kurwa?
Ale z ciebie ciota.
O, lubisz żarty, co? Wstawaj.
Daj spokój.
Wstawaj.
Stary, na chuj na to.
Nie! I tak jest kurwa na mnie. Dawaj!
Proszę, przestań!
Pośmiejemy się! No chodź! No dalej!
Pojebało cię?
Śmiej się!
Kurwa, kurwa! Kurwa! A, pierdolona! Kurwa mać!
Dobra jest. Jebany Rambo.
Czekaj, nie strzelaj z nami! Szukasz jakiejś Abi, no? Złapaliśmy jedną jakiś czas temu.
Akurat.
Wielka! Blondyna! Łapy jak moje! Była z jakimś dzieciakiem z poraną gębą. Tak, to ona.
Zostaw mnie. To powiem ci, gdzie jest. Znajdziesz ją, nim rozwinie się infekcja.
Gadaj.
Trzymamy ją w celi, w obozie.
Czyli gdzie?
Idź w tamtą stronę, aż do torów. Prowadzą do kurortu. Są zamknięci w wysokim okrąglaku. Przysięgam.
Zanim się weźmie infekcja rozwinie. Bardziej się martwmy o to, co się jej stało tutaj w bok, niż o infekcję, bo ona jest odporna.
Tory do kurortu. Wysoki okrąglak. Tory do kurortu. Wysoki okrąglak. Ach, kurwa.
Zszyła, skurwa.
Nie wrócę tam!
To broń?
On ma broń!
Cholera!
No bawicie się, panowie?
Skąd on kurwa wziął broń? Każ reszcie przeszukać teren. Upewnijcie się, że nikt więcej nie uciekł. I uważajcie na zarażonych.
Tak.
Jeżeli ktoś mu pomógł, wyląduje kurwa w basenie! Śmieć.
Sprawiał kłopoty od jakiegoś czasu. To już trzeci w tym miesiącu. Obstawicie w końcu lepiej bramę?
Przy bramie powinni kurwa robić swoje. Roze...
Uciekija!
No kurwa, jak on mnie...
Mateo!
No to żem wystrzelił. Jeszcze z kundlem gdzieś łaził gościu.
Mam cię.
No i co teraz? Gnojki.
Spora grupa. Muszę ją znaleźć, zanim ci idioci ją zabiją.
Ten karabin z tłumikiem jest na stałe z tym tłumikiem, nie muszę go dorabiać. Z jednej strony spoko. Nie mam taśmy, dobra. A z drugiej strony... O, mam max H P. O, idealnie. Ładujmy. Szkoda, że żeśmy to dostali na sam koniec tak naprawdę rozgrywki. Bo odblokował nam się achievement, że znaleźliśmy wszystkie bronie. To nie można było tego pistoletu z tłumikiem nam wcześniej też dać? Pletki. Nope. O. Mamy. Git. Wolę i tak ten pistolecik niż tamten. Karabin maszynowy z tłumikiem. Taśmę mam. Samo do shotguna się przyda. Ale teraz pytanie, gdzie są kolejni, nie? Myślałem, że bazuka tu jakaś leży w ogóle. Sprawdźmy ten pociąg tutaj jeszcze. Było? Wydawało mi się. Strzały do łuku, ale nie potrzebuję. W sumie łuk też jest spoko teraz, żeby używać, jakbym ziomeczków tutaj miał na cicho. Łuk, ten karabin. No to mogę? Nie mogę. Karabin i pistolet z tłumikiem. Myślę, że spoko.
Tam jest okrąglak, nie? Sobie pójdziemy od lewej. Czterech jest, nie? Dwóch w sklepie i dwóch na ze... O kurwa, więcej jest.
Wal?
Tamten jest z kundlem jeszcze.
Zobaczę, co się dzieje.
A ten ma kurwa jeszcze ten hełm.
Wal nie żyje! Łeb! Zasadzka! Strzelają z tej strony!
No jak?
Bierz ją, mał!
Wszyscy.
Ktoś jeszcze? Kurwa, mój brzuch. Gdzie są te tory?
Dobra, jesteś Ali. Znaczy Ali. Abi. <laughs> Ali, Abi, Emily. To może Eli. Chciałem powiedzieć, ale mi się połączyło. Zobaczmy, co tu jest. Jeszcze jakieś bronie. Amunicyjki. Do tego by mi się przydało, nie? Zobaczymy, co oni tu wypluli z siebie jeszcze. Okej. Tłumika nie zrobię, nie mam szmatki. Trzeba spróbować, jak następnych zobaczymy, na cicho wszystkich ściągnąć. Trochę amunicji zaoszczędzimy. Plus wiadomo, że oni będą mieli te bronie przeważnie. Teraz. Dobra, idę tam jeszcze zerknąć, co jest. No i tu do tego budynku trzeba wejść, zlutować. Mamy półtorej minuty na to. Nie ma, okej. Też, tu też. No to ten sklepik.
Ammo do rewolwerka. cztery pięć to mam też. Umik. No nic z tego nie zrobię, nawet jakbym chciał. A P mamy full. Amunicji jeszcze, dobra, git. No dobra, będziemy dalej zmierzali w tamtym kierunku, ale już w następnym odcinku. Na teraz to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Wbijaj do linku w opisie i widzimy się jutro o godzinie piętnastej w następnym odcinku. Miłego popołudnia. Cześć!
You can't stop this.